Hej, hello, z tej strony Żywy dwanaście i zapraszam was do Zagrajmy w Neverwinter. I wróćmy do przygód naszego tęgiego krasnoluda. Zmieniłem nazwę żywy dwanaście kropka p l na Gorim Luskan, bo stąd pochodzi. Nie jakby nosi tej nazwy, bo nie wolno z, z kropką, chyba i liczb, nie wiem. Dobra, to sposób. Poziom pierwszy, nasz tarczownik łysy. I zaczniemy od takiego samouczka, od którego zaczniemy naszą przygodę. Chyba Nowe Wzgórza to starożytny cmentarz, na którym do grobów składano największych bohaterów z wybrzeż. Nie zdążę przeczytać. Obejrzymy sobie w tym odcinku system walki, e, troszkę fabuły. Ale ryczy!
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
E, to tak. Rozbił nasz statek, który spodróżował najwidoczniej z Luskan. Zgaduję. E, każdy tu zaczyna. Startowa lokalizacja. No to zaczniemy od naszego szeregowego Wilfreda.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak Dracolich atakuje statek, obawiałem się, że nikt nie przeżyje.
Podejdź do szeregowego Wilfreda.
Co sprowadza cię?
Co mnie tu bije? Dobra. Na czym skończyliśmy? Tu. U, czas. Dobra. Shift i W. Sprint chyba. Aha, nie mamy jeszcze wytrzymałości. Mam na razie podstawowy skill. Czyli skill. Autoatak. I tak, co do gry, będziemy... Z początku będę z przyjemnością nagrywał wszystkie odcinki.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
Ale później nie będzie mi się na... nie, nie będzie mi się chciało nagrywać wszystkich odcinków, bo to będzie nudne. Więc będę nagrywał te ciekawsze misje. Choćby gameplay, ale to tak po dwudziestym odcinku.
Dobrze ci widzieć.
dwudziestym. Nawet nie wiem, ile tego wejdzie.
Dobrze wiedzieć, że ktoś przeżył atak na... Chociaż udało nam się powstrzymać główne siły Valindry, do zakończenia walki jeszcze daleko.
I do ile będę grał. E, będę grał tak. Zamknij ryj.
Na polu bitwy roi się od...
Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej.
E, polski dubbing dość ładny.
Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
Dobra, jedziemy. Przeszedł celownik na przedmiot. Dobra.
Potrzebuję leczenia.
E, mamy na misji uratować rannych żołnierzy.
Dziękuję ci.
Dziękuję, proszę. Za chwilę otrzymamy wytrzymałość, to będziemy mogli na sprincie latać
Pomocy!
Uważaj na siebie!
inaczej. Nie wiem, grałem czarodziejem jeszcze, to się teleportuje ładnie. Tutaj mamy?
Dziękuję ci.
Dwa, kapłan. Chociaż?
Dobrze, że tu jesteś.
Łach, ratuje mi moich.
Pomóż mi! Kapłana.
Dziękuję ci.
Proszę. Uda się do obozu. Musi to bić, nie chcę się ich bić. Chociaż... Tak kombo wygląda. Dość okej. Potem dojdą na skille, będzie dużo ciekawsza gra. Za chwilę skończymy samouczek i będzie rozpocznie się jadka.
Ale w samouczku jest polski dubbing.
Na szczęście udało nam się stawić opór siłom Valindry.
Przepraszam.
Przewodnik awansów wyświetla korzyści z danego awansu.
Dziękuję ci za wspieranie.
Może też proponować ważne zadania.
Obawiam się, że mam dla ciebie paskudne za...
U. Okej. Mamy nowy pierwszy skill. Ładujesz tarczę i bijesz na wroga. Proste. Fajne, a przy tym łatwe. Ku, ku, ku. Bijemy. Mamy zebrać strzały z pola, z pola walki. Dobra. Żołnierz bez strzał. Następny. Tutaj w krzakach. A to nie to. Aha, to nam pokazuje. Tutaj choćby świetliki pokazują nam drogę do misji. Już rozumiem. I teraz pięknie tu. Nice. O, i tu jest ten smoczek, co nas zaatakował.
Kliknij prawy przycisk myszy, by użyć drugiej mocy nieograniczonej.
Tu mamy tylko diabła z diablę.
Ciii. Nie wiem, jakim sposobem Dracolich znalazł się w mocy Valindry. Może to wynik paktu z kultem smoka.
Dobra.
Najważniejsze, że odcięliśmy potwora od jego władczyni.
Dobra, szybko nam ten krasnolud, brat nam pierwszy strzał.
Kiedy Dracolich ginie, jego duch powraca do specjalnego filakterium. Następnie może posiąść ciało innego smoka.
Nie obchodzi mnie to. Minus, żeby wyłączyć. I co do jakości moich filmów. Na razie za to wszystko bardzo przepraszam. W późniejszych odcinkach się poprawię i na to bardzo liczę. Bardzo mnie zdziwiło, że w pierwszym e, odcinku zarobił komentarz i like. Dla mnie to bardzo pozytywnie. Wiecie co? Tutaj się zakończy odcinek, bo dzisiaj nie mam zbytnio dużo czasu i trochę serwer laguje. Może wy tego widzieć aż tak bardzo nie będziecie. A mnie to dość wkurza, jest dość późna godzina. Odcinek będzie wrzucony... Ten odcinek wszedł y, trzeci dzień po pierwszej. I to jest... Y, chciałem go wrzucić dzień potem, ale nie miałem czasu, serwery troszkę lagowały.
Musimy odpędzić czarodziejów. Dziękuję ci za pomoc. Może i nie przepędzili.
Nie miałem zbytnio czasu i mi się nie chciało, wolałem wyjść na dwór. No to zabijemy tych żołnierzy i skończymy.
Coraz więcej nieumarłych atakuje Neverwinter. Napływają z zamku Never i szturmują most drzemiącego smoka. Jeśli most zostanie zdobyty, przedrą się do serca miasta, do samej enklawy protektora.
No, dobra.
Naciśnij Q, aby użyć pierwszej mocy spotkaniowej.
I pierwszy skill. Zabijemy nieumarłych żołnierzy i, i skończymy. Myślę, że pierwszy odcinek nie, nie był taki zły, że się wam nawet spodobał. W drugim już jest troszkę walki, a nie tylko same paplaniny. I to też.
Zdziwiłem się, ale ta gra się bardzo przyjemnie nagrywa. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Szczerze, podoba mi się na was nagrywać. Okej. Bardzo fajnie. I mówię, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło ten komentarz w pierwszym filmiku. Dla mnie to jest choćby, nie wiem, spełnienie wszystkich marzeń. Może to nie jest to normalne, ale dobra, w tym odcinku zakończymy. Pożegnaj się, krasnoludzie, Gorimie. Troszkę to choćby z, e, z podróży Hobbita. A, droga. Droga ta prowadzi do miasta, dobra. To tu skończymy, bo Gorim się z wami pożegna fajnie. Killer. Uuu, braciszek. Cześć. No dobra. I do widzenia w następnym odcinku. Komentował dla was Neverwinter żywy. I do zobaczenia.